Czy rzeczywiście chcesz tego no-code e-commerce'u? Początkującym przedsiębiorcom wydaje się wiele rzeczy, że jak coś przychodzi łatwo, to znaczy, że to dobrze, że najlepszy biznes to ten, w który nic nie trzeba wkładać, ale można za to dużo wyjąć, że w kursie o e-commerce online za 199,99 zł brutto, który wyświetlił się na ich wallu na Facebooku, ktoś rzeczywiście sprzeda im od tak po prostu pomysł na biznes. No, marzenia o nim to na pewno. A mówię o tym, bo na grupach e-commerce'owych, social mediowych pojawiają się dyskusje o trendzie, jakim jest no-code e-commerce i jak ten trend ma rozwiązywać problemy przedsiębiorców handlujących online. Jeśli to pojęcie no-code e-commerce niewiele Wam mówi, to z definicji to podejście, zgodnie z którym właściciel sklepu internetowego nie musi rozumieć choćby jednej linijki kodu, aby prowadzić swój biznes. No, brzmi ambitnie, zamiast bawić się w instalację, supportowanie, dewelopowanie Magento, WooCommerce'a, PrestaShop, CS-Carta. Ewangeliści no-code pracują nad silnikami typu drag and drop, plug and play, a dobrze wszyscy wiemy, jak wygląda już support samych SaaSów, kiedy przyjdzie zrobić coś bardziej wymagającego, a co dopiero silnik, który jest składową dziesiątek zewnętrznych modułów, z którymi komunikuje się po API. Ja wiem, że fajnie byłoby nie musieć inwestować w UX, UI, SEO, kod, optymalizację, tylko zająć się logistyką, transportem paczek i tak dalej, a zdjęcia produktowe brać ze stoka, bo absolutnie wszystko wyoutsourcować, żeby w tym e-commerce nic już nie robić, ale im niższa bariera wejścia na rynek, tym ten rynek jest mniej dojrzały, a podmioty, na jaki wchodzą na ten rynek, są mniej świadome, z czym ten e-commerce tak naprawdę się wiąże. No-code e-commerce to w mojej ocenie kolejny chwilowy hype, pod który podpinają się osoby, jakie szukają jakichś magicznych dróg na skróty w tymże e-commerce, mając nadzieję, że to ktoś za nich rozwiąże ich problem. Sądzę, że no-code e-commerce będzie albo jest już w obszarze zainteresowania przede wszystkim osób, jakie rok, dwa lata temu zdecydowały się na wejście w dropshipping i w tym dropshippingu im nie wyszło. Jeśli coś jest wyjątkowo proste, dostępne dla każdego, to zwyczajowo powinna się Wam zapalić czerwona lampka, bo czy handlowanie na no-code'owej platformie, jaką może być konto na Allegro, AliExpress albo wystawianie koszulek na Cupsellu, to jest właśnie Wasz cel biznesowy, to jest to, czym chcielibyście się zajmować przez te wszystkie kolejne lata? A mówię o tym, bo drop też stanowił zerową barierę wejścia i był biznesem, na którym zarobili tylko early adopterzy, a ostatecznie potem może szkoleniowcy, którzy wkręcali na kursach, jakich to zysków na tym dropie można się dorobić. Kiedy ulica zaczęła dostrzegać drop, drop był już w trendzie odwrotnym i dziś w historii o milionowych zyskach na dropie opowiadane przez szkoleniowców wciśniętych w przyciasne garniturę z AliExpress i nie mieszczące się na nadgarstku zegarkach Diesla niewielu dziś uwierzy, choć nadal zdarzają się telefony i do nas w sprawie prowadzenia kampanii dla takich sklepów. W ten wtorek miałem rozmowę z właścicielką sklepu z zabawkami, która wydała 1500 zł w Google Ads w formacie PLA i sprzedała w tym formacie jednego pluszowego misia, na którym miała zarobić 15 zł. No ewidentnie jest coś nie tak. Z rozmowy z nią wynika, że kampanię obsłużyła agencja, no więc niemożliwe, żeby konwersja była tak niska. Spojrzałem w stopkę, widzę jeden z popularnych SaaSów w Polsce, pytam, czy ten asortyment, jakim handluje, to aby na pewno nie jest dropshipping zrealizowany przy współpracy jedną z ogólnodostępnych w ramach tego SaaSa hurtowni. Właścicielka potwierdziła. Pytam wobec tego o politykę cenową, to jest czy jej produkty aby na pewno nie są droższe od konkurencji. No musi być jakiś powód, dla którego za 1500 zł sprzedany został tylko jeden miś.
Usłyszałem, że takich cen, jak jej konkurencja na Allegro, to ona nie jest w stanie zrobić. Pytam dalej, czy klient, który przyjdzie wobec tego do pani sklepu, ma jakieś realne powody, aby kupić ten produkt akurat od pani? Dlaczego nie miałby kupić go na tym Allegro? Nie potrafiła odpowiedzieć. Spytałem jeszcze o to, ile kosztował ją cały sklep. Odpowiedziała, że 700 zł. I to jest ta cała obietnica milionów na dropshippingu, czyli zerowa wartość dodana dla klienta, wymęczony marginalnymi marżami rynek, bo zasiedziały przez osoby, jakie uwierzyły w obietnicę o minimalnym wysiłku i tym, że jak jest COVID, to można sprzedawać wszystko wszystkim. Takim liderem w kategorii no-code e-commerce w Stanach Zjednoczonych miał stać się Elliot. W końcu na rynku po tylu latach pojawiła się prawdziwa okazja. Pojawi się przełomowy no-code CMS dla sklepów, w którym cała praca wokół sprzedaży miała sprowadzać się do przeklikiwania się przez graficzny interfejs, przesuwania okien między sobą, czyli coś jeszcze prostszego niż prezentują typowe SaaSy. Właściciel platformy zapewniał o zerowej barierze wejścia i rewolucji technologicznej na miarę świata, ale historia platformy nie była jednak usłana różami. Elliot musiał zmierzyć się z niekontrolowanym ujawnieniem części kodu źródłowego platformy, jej API oraz wyciekami danych transakcyjnych, które ostatecznie doprowadziły do upadku spółki i zamknięciu Elliotta. Ostatecznie część ówczesnych klientów Elliotta uciekła na Shopify, co zresztą stanowiło osobistą porażkę dla zespołu deweloperskiego Elliotta i czar o kolejnym no-code e-commerce prysł. Zasadniczo no-code nie jest wcale jakimś nowym, wyjątkowo świeżym nurtem w kontekście dewelopowania całych projektów, bo istnieją przecież no-code'owe generatory stron internetowych, np. Webflow i aplikacje im towarzyszące, które zastępują tradycyjne bazy danych, w tym np. Airtable, ale jako menadżerowie e-commerce powinniście wiedzieć, że im mniej będziecie w stanie sami customować, dewelopować, tym trudniej odkleić swój biznes od jednego słusznego supportu, tym trudniej dowieść klientom indywidualne doświadczenia, tym trudniej zrozumieć u podstaw procesy, jakie realizujecie. No-code e-commerce jest na pewno ciekawym obszarem do eksploatacji dla właścicieli tychże platform, ale czy dla użytkownika samego sklepu, który operuje na tej no-code'owej platformie? Ja myślę, że tego trendu no-code e-commerce nie ma co wcale przyspieszać, bo rynek e-commerce i tak wyjątkowo szybko się konsoliduje, a marketplace'y w szybkim tempie przejmują rynek, więc i docelowo za 5-10 lat może w ogóle nie będziecie musieli kodować, bo i tak będziemy pewnie w większości handlowali na zmonopolizowanych platformach, więc spokojnie jeszcze wszyscy za tym kodem zapewne zatęsknimy. W roli korporacji jest po prostu wkręcenie całemu rynkowi, że łatwiej handlować produktami w ich platformie i pewnie rzeczywiście pod względem operacyjnym tak jest, ale im mniej wyróżników rynkowych, tym większą częścią marży musicie się z kimś podzielić. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, mówił do Was Adrian Pakulski z agencji SEO Paq Studio. Do następnego. Cześć.